O! Hej, siemanko, witam wszystkich widzów oraz wszystkich gości. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze kanału, to zasubskrybujcie, bo wjeżdżają tu całkiem fajne treści rowerowe, a dodatkowo niekiedy można wygrać jakieś fajne gifty. Ostatnio chłopak wygrał błotnik rowerowy ze sklepu four bike. A jak już w sumie jesteśmy przy błotnikach, to mam dla Was kod rabatowy Ride Down Bro dziesięć do sklepu właśnie four bike. Link macie w opisie. No i jak, jak chcecie, to możecie po prostu sobie skorzystać. Ostatnio było dużo małych kółek, jazdy na B M X-ie, także dzisiaj sobie pośmigamy trochę na większych kółkach. No i jestem w lesie. Jestem w miejscu, gdzie w sumie wszystko się zaczęło, bo tutaj właśnie nagrałem swój pierwszy odcinek na kanał. Także dzisiaj znowu pośmigamy w lesie wolskim, pozjeżdżamy jakimiś e, single trackami. Myślę, że będzie fajnie, także zapraszam do oglądania. No i jak zawsze najpierw trzeba wyjechać, żeby zjechać. Także rozgrzeweczka wchodzi. Yo! Dobra, tutaj już kiedyś byłem i wydaje mi się, że tam się jedzie na zapałkę, na petardę. I myślę, że tą trasą pojadę najpierw, bo już ją jechałem, także mniej więcej kojarzę i znam, a ufam sobie, że to jest właśnie tutaj. Nie będę na razie patrzył na mapę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chyba będzie dobrze. To ciśniemy. A, ślisko. O, tak, to jest tutaj. Dobrze pamiętam. O! A mnie wyniosło. Cholera.
Dobra, przetrwałem pierwsze starcie. Było całkiem nieźle. Wyrzuciło mnie tam raz na zakręcie. Nie docisnąłem tej bandy. I teraz znowu na górę, ale jeśli ktoś z was nie był jeszcze w Lesie Wolskim, nie przejechał tutaj tymi trasami i tą petardą i coś tu jeszcze jest, gdzie dojeżdża się w jeden punkt, to dojeżdża się w taki właśnie fajny widokowy punkt. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Dobra, wróciłem do punktu wyjścia, czyli był podjeździk. No i co? Tutaj zapałka z petardą została przejechana. Także nie wiem, co jest tutaj. Zobaczymy na Trailforksie, jaka trasa właśnie tutaj idzie i, i może pojedziemy tą trasą. Dobra, czyli to, co mówiłem, to jest zygzak, a tutaj jeszcze w lewo, tak tu, tu, tu odbija trasa Wolski Flow i nią sobie teraz pojadę, a potem pojedziemy zygzaka. O shit. Chyba mam za dużo ciśnienia w tylnym kole, bo latam jak chcę. Hop. Nie da się normalnie. Zero przyczepności, nie? Czekajcie, bo się zgubiłem. Tutaj. O.
A są ciasne te bandy. Ach, mega. O, z moją oponą to tu niebezpiecznie. Ach, trzeba spuścić tego powietrza. Hop, hop. O, o tutaj kamyczki. Ach, fajnie, fajnie, to mi się podoba. Hop, hop. Ale czepanka. Czujemy koło. Tyle nadmuchałem tam. Z przodu też trochę spuścimy, żeby nie było. Dobra, będzie git. Siema. Dobra, tu jest podobno ten zygzak. Także zobaczmy, co to za trasa. I nadziać. Ło, ale tutaj. Hop. To idzie chyba tu. Nie wiem, czy ja dobrze pojechałem. O! Ale fajne drzewo. Oho. Się... Nie, nie było tak źle. Trochę się wystraszyłem, bo trasy nie znam. Ale było spoko. Hopsa. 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 A, hopsa. O. Trawersiki. No i gdzie? W pole.
Znowu ta trzepanina. Banda. A i tutaj ten. No, wróciłem na parking. Także to by było na tyle. Pakujemy rower. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach, także jak się podobało, to oczywiście łapa w górę. Zasubskrybujcie kanał, żebyście byli na bieżąco, żebym miał motywację do nagrywania. Następny film myślę, że wleci z B M X-a znowu, bo mamy robić jutro taki, taki ala zjazd po latach, ale zobaczymy, kto w ogóle przyjdzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także no co, trzymajcie się, dzięki za oglądanie. No i strzałeczka.